Cześć, cześć, cześć. Tak się zafiksowałam <laughs> nad tym, co chcę dzisiaj powiedzieć, że zobaczyłam, że już minuta po, ale dobra, jedziemy z koksem. Co dzisiaj? Właśnie dzisiaj będę podrzucać Ci pytania, które być może, jak się zaangażujesz, pomogą Ci w stworzeniu Twojego osobistego planu. I oczywiście warto sobie co jakiś czas te pytania zadawać, sprawdzać, jak ten plan się ma, czy może się coś pozmieniało. No i co? Trzymać rękę na pulsie. Żeby tak się zadziało, trzeba trochę czasu na to znaleźć, przystopować, zadać sobie kilka pytań. Warto je sobie wszystkie zapi- zadać sobie pytania, ale warto też sobie odpowiedzieć na wszystkie te pytania pisemnie, bo no, pamięć różnie z nią bywa, jest ulotna, bywa ulotna i warto sobie to wszystko, co nam przyjdzie do głowy, wypisać, zapisać. Ma to pewną moc, bo się osadza w nas, trochę nas urzeczywistnia, może nawet nie trochę, tylko sprowadza nas na ziemię, urzeczywistnia, urealnia, o tego słowa mi brakowało, urealnia nas w tych naszych planach, marzeniach, chceniach, no i wszystko, to wszystko, co nam wyjdzie przy tych, przy tym planowaniu, przy pracy z pytaniami. No dobra, to co? Myślę, że w piętnaście minut zdążę podyktować wszystkie te pytania, które sobie tutaj wypisałam i jeszcze kilka zdążę dać rad na temat tego całego tworzenia planu, na co zwrócić uwagę, czemu się przyjrzeć, tak żebyś mógł sobie za, nie wiem, pięć lat, za rok, za trzy mm, popatrzeć na swoje życie i stwierdzić tak, jest całkiem fajnie, jest mi dobrze, mm, jestem zadowolony, zadowolona i mam uśmiech na twarzy. Ale żeby tak się zadziało, to warto co jakiś czas właśnie się nad tym pochylić i zastanowić, co warto w tym kierunku uczynić. Dobra, no to jedziemy z koksem. Dobrze mieć coś do pisania, tak a propos. Zawsze zresztą na tych live'ach zadaję mnóstwo pytań albo podpowiadam jakieś narzędzia, ćwiczenia. No jest coś, nie coś do zapisania. Dobra, no to jedziemy z koksem. Jeżeli czujesz, że to jest coś dla Ciebie, to, to słuchaj i działaj, bo samo się nie zrobi. Ok. Pierwsze, warto sobie zadać pytanie, w jakim momencie życia jesteś, w jakim momencie życia się znajdujesz. I oczywiście mm, można to, i dobrze by było, ja jestem zwolennikiem jednak skal, wziąć sobie skal, na kartce narysować skalę, narysować sobie skalę i zastanowić się, zaznaczyć skala od zera do dziesięciu i zero to jest punkt być może dzisiejszy, a dziesięć to, to twoje docelowe miejsce, twoja meta, to, co byś chciał ewentualnie pozmieniać w życiu, czyli ta twoja wizja tego fajniejszego, milszego, szczęśliwszego życia, czy to zawodowego, czy osobistego. Więc pierwsze, co zawsze trzeba zrobić, zastanowić się warto, w którym momencie jesteśmy mm, życia, dlaczego właśnie tu się znajdujesz, to będzie za chwilę.
Ale warto sobie na tej skali od zera do dziesięciu, można inną skalę przyjąć, zastanowić się, zaznaczyć, w którym momencie jestem. Dobra. Potem zastanów się, dlaczego właśnie jesteś w tym momencie. Czyli ta dziesiątka, bo teraz tak zrodziła mi się wątpliwość, że ktoś może nie wiedzieć, o co chodzi, o co chodzi z tą skalą. Czyli y, dziesiątka to będzie to miejsce takie docelowe. Załóżmy, że teraz zakładam, stwierdzisz, że niekoniecznie jest y, wszystko w twoim życiu tak, jakbyś chciał, tak jakbyś chciała. Warto byłoby coś pozmieniać. To dlatego polecam Ci mm, obrać sobie za dziesiątkę to miejsce docelowe, ten stan docelowy, kiedy wszystkie elementy w Twoim życiu są takie, jak chcesz, satysfakcjonują Cię i cieszą. Natomiast mm, możesz tak, o, tak jak teraz czujesz, zaznaczyć, że dzieli Cię, no, załóżmy pięć punktów do tego, czyli na skali jesteś pośrodku na piątce. Może czwórka, może dwójka, może szóstka, może siódemka. Zaznacz sobie, tak dla orientacji, żebyś wiedział, ile ewentualnie trzeba pozmieniać, żebyś miał więcej uśmiechu na co dzień. No to dobra, czyli pierwsze mamy za sobą, w jakim momencie życia, w jakim punkcie życia właśnie się znajdujesz. To było pierwsze pytanie, które, które dla Ciebie dzisiaj przygotowałam. Teraz czas na drugie pytanie, czyli warto sobie teraz w tym momencie zadać pytanie, ile już zrealizowałeś, ile już zrealizowałaś w swoim życiu. My często, my ludzie, często w ogóle nie widzimy tego, co już mamy, co zrobiliśmy, tylko cały czas skupiamy się na tym, czego nam brakuje, że ciągle mało i skupiamy się na tym, czego jest mniej albo tego, czego nie ma, zamiast na tym, co już, <laughs> zamiast docenić to, co już jest w naszym życiu, to, co już wypracowaliśmy. Więc teraz masz czas na to, żeby zapisać sobie wszystko, co do tej pory osiągnąłeś. I często i gęsto obserwuję to, jak pracuję z ludźmi, że właśnie to jest problemem i trzeba się trochę nad tym skupić, wysilić, żeby dostrzec i wypisać to wszystko, co już ktoś ma. A każdy ktoś ma. Dobra. Teraz czas na trzecie pytanie. Jak wygląda Twoje życie zawodowe, rodzinne? Cześć, drogi widzu, oglądaczu, jeżeli chcesz, to daj znać. Jak wygląda Twój osobisty plan? Czy w ogóle taki plan robisz? Czy dla Ciebie to ma sens? Czy to jest coś nowego? Czy robisz sobie raz na jakiś czas taki rachunek sumienia? Sprawdzasz, co warto zmienić, w którym momencie jesteś, co Ci przeszkadza, a co nie. Dobra. Jak wygląda Twoje życie zawodowe? Tu można rozbić, tak? Czyli to już trzecie pytanie. Jak wygląda Twoje życie zawodowe, rodzinne, zdrowotne, kondycja fizyczna? Tu pewnie znacie z koła życia. Wszystkie tutaj elementy można, które są dla Ciebie ważne, możesz sobie wypisać finanse, wszystko, co ma dla Ciebie znaczenie, co jest, co bierzesz pod uwagę. Dobra.
Czwarte pytanie. Co spowodowało, warto się nad tym zastanowić, co spowodowało, że właśnie jesteś w tym momencie i że te rzeczy się zadziały? Jakie, mm, jakie momenty były ważne, może, może przełomowe w Twoim życiu, że właśnie one Cię doprowadziły, może jakieś cechy Twojego charakteru, może to, jaką jesteś osobą, może to, że jesteś wytrwała, wytrwały, pracowity, pracowita, nie poddajesz się, uważasz, że można dużo wypracować, jeżeli, że trening czyni mistrza, łatwo się nie poddajesz. Warto sobie to wypisać, bo to są Twoje zasoby, które będą bardzo pomocne w realizacji wszystkiego, co sobie tam zaplanujesz a propos na przykład tego nowego osobistego planu. Czyli warto być świadomym tego, jakie mamy zasoby. Dobra. Czas na piąte pytanie. Piąte. Jakie decyzje podjąłeś? Jakich wyborów dokonałeś, można też tak to sformułować, które doprowadziły Cię właśnie do tego momentu, do tego miejsca. I warto, jak już sobie je wypiszesz, zastanowić się, czy wszystkie były ok, czy któreś niekoniecznie były słuszne i teraz ponosisz konsekwencje. Zastanów się, bo być może będziesz jeszcze musiał kiedyś stanąć przed taką decyzją i niekoniecznie będziesz, będziesz wtedy miał czas się nad tym zastanowić, a teraz na spokojnie możesz pomyśleć, czy jeszcze raz podjąłbyś taką decyzję, czy było warto, czy nie. Jak się z tym teraz masz. Dobra, co my tu mamy? Kolejne pytanie, czyli pewnie szóste. Z jakich elementów, aż mi się tutaj numeracja pozmieniała, z jakich elementów w Twoim życiu jesteś zadowolony, a z jakich nie? Po co Ci to? No znowu, jak będziesz uwzględniał sobie nowy plan, ten swój nowy osobisty plan na Twoje życie, a wakacje to taki fajny moment, kiedy często ludzie zwalniają, trochę chillują, mają więcej przeważnie urlopu, mają czas często po takim siedzeniu na plaży, nad jeziorem, w górach, jak to lubi, po takim odpoczynku i mają czas się zastanowić nad takimi tematami. Więc zastanów się, z jakich elementów w Twoim życiu jesteś zadowolony, a z jakich nie, bo jak będziesz tworzył nowy plan, to będziesz miał okazję pomyśleć, co zrobić, żeby wyeliminować te elementy, które są B, passé i których nie chcesz, które nie, nie powodują, że jest Ci lekko mm, emocjonalnie i, i chce Ci się żyć, tylko właśnie uprzykrzają Ci Twoje życie i powodują, że zamiast uśmiechu masz taką minę, wiecie, na kłódkę. Dobra. Kolejne pytanie, wychodzi mi z mojej numeracji, że to będzie siódme. Siódme pytanie, które warto sobie zadać, moim zdaniem, co do tego doprowadziło?
Co do tego doprowadziło, że, two-, że są w Twoim życiu elementy, z których jesteś zadowolony albo z których jesteś niezadowolony. No i znowu, jak będziesz miał listę, będziesz miała listę elementów, które, mm, z których jesteś zadowolony, z których nie. Zoba-, zastanowisz się, co do tego doprowadziło, że się pojawiły te plusy dodatnie i co, do, co, co spowodowało, że masz te minusy lub plusy ujemne, jak ja lubię to nazywać, to będziesz mógł w przyszłości unikać takich działań, które mnożą na Twojej liście te plusy ujemne. Plusy ujemne, czyli minusy. Dobra. Ósme pytanie. Ósme pytanie. Jak widzisz, nie ma czasu teraz, żebyś się zastanawiał nad tym. To trzeba zrobić sobie, mm, trzeba dać sobie więcej czasu na to, żeby się zastanowić, pomyśleć, jakie, jakie te odpowiedzi przychodzą do ciebie. Teraz ja tylko daję znać, daję sygnał, że warto się nad nimi zastanowić, że warto sobie takie pytania zadać i że wakacje, taki okres wakacyjny, yy, myślę, jest dobrym momentem, dobrym czasem na to, żeby pomyśleć o swoim nowym planie osobistym albo zmodyfikowaniem starego. Dobra, no to ósme pytanie, uwaga. Przyjrzyj się temu, co jest na plus i zastanów się, co właśnie się przyczyniło do osiągnięcia przez Ciebie satysfakcjonujących tych konkretnych elementów w Twoim życiu. Też sobie wypisz. Czyli trochę się powtarza, może jest inaczej sformułowane. Może akurat będzie to bardziej to pytanie do Ciebie przemawiało, więc je zostawiam. Dobra. Kolejne pytanie. Co chcesz osiągnąć w przyszłości? Tu już zaczynamy teraz, już przechodzimy do projektowania. Co chcesz osiągnąć w przyszłości? Stwórz sobie plan, najlepiej pisemnie, na kartce, może być w formie też kolażu, jak jesteś wzrokowcem, lubisz mapować, to mapy marzeń, jak zwał, tak zwał. Ważne, żebyś to wyrzucił, wyrzuciła wszystko na kartkę, wyrzuciła z siebie, bo jak sobie zapiszemy, namalujemy, narysujemy, to w nas się osadza, dociera do nas, urealnia nas. Co my właściwie chcemy, za czym my właściwie, właściwie tęsknimy, czego nam właściwie w naszym życiu brakuje. Często i gęsto okazuje się, że nie są to jakieś wielkie, spektakularne, drogie rzeczy, że są to elementy, na które mamy wpływ, na które ty masz wpływ i na które, i, i o które możemy zadbać i dosyć szybko mogą się pojawić efekty w naszym życiu, takie, które nas będą zadowalały. Ok, więc zaplanuj to sobie, poświęć odpowiednią ilość czasu na to, żeby to zapisać, zaprojektować w sposób, który lubisz, który ci odpowiada, pasuje i, i jest taki twój. Można pisać, można rysować, malować, można łączyć te elementy. Ważne, żeby to wy-, wyszło z ciebie, wyartykułowało, wyszło na zewnątrz, żebyś wyartykułował, żebyś zobaczył, co właściwie chcesz. Dobra.
Kolejne, czyli dziesiąte, jak mi wychodzi. Jakie elementy chcesz zmienić w stosunku do obecnego stanu? Jakie elementy chcesz zmienić w stosunku do obecnego stanu? Czyli co Ci nie pasuje, co byś wyeliminował, wyrzucił albo zmienił w swoim życiu. I znowu konkret, napisz wszystko, co Ci nie przeszkadza, czego nie chcesz, co Ci przeszkadza bardziej lub mniej. I na końcu, chyba to już jest końcówka, jedenaste pytanie, a nie, jeszcze mam dwunaste. Jak możesz pokonać ten kawałek drogi, który Cię dzieli właśnie od tego miejsca, w którym jesteś tu, a który będzie na tej dziesiątce, na tej skali, o której mówiłam na początku, który Cię, mm, mm, który Cię zaprowadzi do tej, do tej mety Twojej, do tego wymarzonego dnia, życia. Mówię o dniu, no bo w końcu spędza, patrzymy, często mówimy tak, ludzie często mówią, o, chcę być szczęśliwy. Nie pracują nad tym, żeby każdy element, każdy dzień i te poszczególne elementy każdego dnia sprawiały, że nam jest lekko na duszy, że mamy uśmiech na twarzy. Myślimy tak górnolotnie o tym szczęściu, radości, a w zasadzie składają się na to bardzo konkretne, małe czynności, prozaiczne dosyć, na które przeważnie też mamy wpływ. Dobra, czyli jak możesz pokonać ten kawałek drogi, który dzieli Cię od dzisiaj, czyli na tej skali załóżmy jesteś na piątce do dziesiątki, do Twojej mety. I ta dwunastaka, czyli ostatnie pytanie, i potem będę podpowiadać moje takie tipy, kilka rad a propos pytań i planowania. Dobra, dwunastka, ostatnie pytanie. Co możesz zrobić już dziś, żeby stworzyć, wykreować tą rzeczywistość, za którą tęsknisz, której tak naprawdę Ci brakuje, która by Cię po prostu zwyczajnie uradowała, ucieszyła, która by spowodowała, że pomyślałbyś, no w zasadzie życie jest piękne, fajnie, fajne, fajne mam ży-, mam fajne życie. Dobra. Spodobało mi się to hasło, mam fajne życie. No sobie je zapiszę. Dobra. No właśnie. Co warto zrobić, żeby mieć fajne życie? Takie fajne w Twoim przekonaniu, w Twojej definicji. Czyli najpierw warto sobie zdefiniować, co dla mnie znaczy fajne życie, no i później stworzyć plan. Skupiając się też na tym, co jest teraz, co mi nie pasuje, co warto byłoby zmienić. Dobra. I te rady na koniec. Ja często je powtarzam, więc jeżeli ktoś sobie odsłuchuje mnie, to pewnie je zna. Być może komuś się przydadzą taką, na taką powtórkę, a być może dla kogoś jest to nowość, więc uwaga.
Daj sobie czas i pozwolenie na to, żeby wyprodukować odpowiedzi. My często jesteśmy przygotowani, w ogóle jesteśmy teraz tak nauczeni, że mamy w szkole, szybko masz odpowiadać. Jesteś głupi i tępy, jak się zastanawiasz. W ogóle cienkie, <laughs> cięte riposty, szybkie riposty, to są takie wow, ale super, jaki inteligentny, jaki w ogóle człowiek jest super, nie? Tak szybko potrafi odpowiedzieć, odciąć się i to z puentą. Więc szyb, szybciej, jak sobie porównacie, szybsze są dialogi w filmach, wszystko ma być szybko, piosenki dawniej były dłuższe, teraz w radiu króciutko, nie wiem, bo dwie minuty krót, krótsze są teraz piosenki. Yy, nikt podobno nie słucha dłu-, dłuższych kawałków, już nie ma czegoś takiego, że piosenka ma trwać pięć minut, utwór, utwór pięć minut w radiu, że to za długo. Więc my jesteśmy generalnie bombardowani, uczeni tego, że ma być wszystko szybko, więc my też oczekujemy, że jak sobie zadajemy jakieś pytania, to ma być szybka odpowiedź. A tutaj przypominam, że, i to też często mówię, jeżeli my zadajemy komuś pytanie, dziecku, dorosłemu, lub ktoś nam zadaje pytanie, no ono wcześniej nigdy nie padło i nasz umysł słyszy je po raz pierwszy, to potrzebują tutaj neurony czasu, żeby się połączyć i wytworzyć odpowiedź. Więc daj sobie czas i pozwolenie na to, żeby te neurony miały szansę się połączyć. Uwaga, jeżeli ty nigdy sobie tych pytań nie zadawałeś, tych, tej propozycji, którą dzisiaj przytoczyłam, no to potrzebujesz więcej czasu. Jeżeli już sobie kiedyś je zadawałeś lub podobne, to być może szybciej przyjdą ci odpowiedzi. Ale też przypominam, daj sobie zawsze czas, pozwolenie na to, że przyjdą odpowiedzi, które niekoniecznie będą cię satysfakcjonowały, które nie, niekoniecznie mm, będą powodem do dumy. No i znowu, nie chcemy się wstydzić, katować, wolimy się chwalić. Często nie chcemy poznać prawdy, jacy jesteśmy i co robimy, że to przez nas mamy tak, a nie inaczej. Jest to w wyniku naszych decyzji, naszych działań, naszych zachowań, więc wolimy nie słyszeć tych odpowiedzi. Więc to jest błąd. Jeżeli chcesz coś zmienić, no to trzeba najpierw parę pytań sobie szczerze zadać i szczerze jeszcze odpowiedzieć na nie. Czyli pierwsze, pierwsza rada, daj sobie czas i pozwolenie na wyprodukowanie odpowiedzi. Dwa. Bardzo ważne moim, moim zdaniem jest zastanowić się, jak już chcesz takiej zmiany, chcesz takiego planu osobistego, jak chcesz taki plan stworzyć i pozmieniać to i owo, to zastanów się, jak możesz się sam wspierać, jak może ktoś cię wspierać. I uwaga, tu też często mówię o tym, zastanów się, kogo wybierasz. Nie każdy będzie dobrym, dobrą osobą do wsparcia, czy do tego, żeby cię wysłuchała.
I wspierała, ponieważ no niestety mimo ich, jej bardzo dobrych chęci, może ona patrzeć przez pryzmat swój, swoich ograniczeń, negatywnych przekonań, swoich lęków i będzie cię trzymała w tym miejscu, w którym jesteś, nie pozwoli ci stworzyć czegoś fajniejszego w twoim życiu, cokolwiek dla ciebie to znaczy. Być może będzie też cię chciała ograniczyć. Ale nawet będzie robiła to nieświadomie, tak? No ja chcę dla ciebie dobrze, zwróciłeś się do mnie o pomoc, więc ja mówię uważaj, nie rób tego, w ogóle lepiej nic nie ruszaj, no wiesz, no nigdzie nie jest dobrze, masz fajne życie. No, więc uważaj, z kim rozmawiasz, kto cię ma wspierać, kim się otaczasz. I o tym znowu przypomnę, pisałam, jak otoczenie wpływa na ciebie, czy to ci się podoba, czy nie, jaki ma wpływ na ciebie na mojej stronie w w w kropka mastermind coach kropka p l. Możesz sobie poczytać, jak otoczenie wpływa na ciebie. Co ja tu mam jeszcze? Tyle. Tyle moich rad. Jak możesz się wspierać i jak ktoś może cię wspierać. Warto sobie taki plan stworzyć, no i iść do przodu. A jeżeli zobaczysz, i to będzie ostatnia rada, jeżeli zauważysz, to też często mówię, że masz opór, jesteś w tak zwanej fazie oporu, masz trudność z tym, mimo tego, że bardzo chcesz, ale ciągle coś jakimś dziwnym trafem nie idzie, no to warto iść do specjalisty, bo być może masz coś tak głęboko osadzonego w sobie, co powoduje taki, a nie inny schemat twoich zachowań, taki, a nie inny sposób działania i będzie ci samemu ciężko, trudno, jeżeli nie jesteś jakimś mega fanem psychologii, to pozmieniać. A i tak zawsze, i mówię to z doświadczenia, bo sama kiedyś zaczęłam taką zmianę i wiem, jak, że jest o wiele, wiele łatwiej, lepiej, można wiele rzeczy zobaczyć, których się nie dostrzega i zmienić to, co nam przeszkadza, żeby nie sabotować sobie swoich działań, bardzo szeroko i ogólnie mówiąc, jak się pracuje ze specjalistą, z drugą osobą, która jest świadoma tego, jak ci pomóc, jest wykwalifikowana, wie, jak to zrobić. Okej. No to tyle chyba najważniejsze rzeczy. Zmieściłam się w czasie, no piętnaście miało być minut, jest dwadzieścia, więc teraz idź cieszyć się życiem. Zaplanuj sobie, kiedy zrobisz takie spotkanie ze sobą, kiedy dasz sobie czas na to, żeby zrobić sobie taki rachunek sumienia, zaplanować, sprawdzić. Być może masz już taki osobisty plan albo chcesz właśnie go stworzyć. No i działaj, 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 bo samo się nie zrobi, nikt za ciebie tego nie zrobi. Jeżeli liczysz, że ktoś cię uszczęśliwi, no to muszę cię rozczarować, nie ma takiej opcji. Tutaj to jest sprawa, sprawa leży w twoich rękach. <laughs> Im szybciej się tym zajmiesz, tym szyb-, jest większa szansa, że szybciej tego doświadczysz, czyli spokoju takiego emocjonalnego, ym, Jak to kiedyś jedna z moich klientek <laughs> nazwała, takie osoby to są takie pogodzone. No więc może tego pogodzenia ze sobą i świadomie będziesz kreował każdy dzień, każde wydarzenie, które się w Twoim życiu ma pojawić. Oczywiście nie na wszystko może mamy wpływ i trzeba sobie wziąć pod uwagę, że niektóre elementy mogą Cię zaskoczyć, natomiast w dużej mierze mamy wpływ na to, co, czego doświadczamy w naszym życiu. I znowu mówię to z autopsji. Zaczęłam zmianę, no i, no i się wszystko pomału zmienia. Także teraz też idę się cieszyć życiem. Ty też się ciesz życiem. Pamiętaj o planie. Gdybyś miał jakieś pytania, wątpliwości, będę mogła Ci pomóc, to oczywiście daj znać. I co, do zobaczenia za tydzień. Znowu jakiś temat taki ogólny podrzucę, który można stosować, przepracować, przegadać na grupie mastermindowej albo samemu. Pozdrawiam. O, aha, no właśnie, zapomniałam. Dobrze sobie tu kartkę napisałam. Post-ity jednak to mają moc. Sprawdzają się. Napisz w komentarzu, co było dla Ciebie użyteczne, z czym się zgadzasz, z czym nie ewentualnie, co było pomocne, jak wygląda Twój osobisty plan, czy przyszło Ci to łatwo, żeby go stworzyć, czy trudno, czy jest to nowość dla Ciebie. Daj koniecznie znać. Pozdrawiam.